Alarm intruz! Czerwony szpieg jest w bazie. Chrońcie walizki.
Yo, mała pomoc tutaj. Chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Nadchodzę! Wszystko prawo wtedy.
Nadal tu jest.
<clears throat> Dżentelmeny?
Purum, purum, pum, pom, pom, porom.
Widzę, że walizka jest nieruchoma, bezpieczna.
Jest.
No jest.
Powiedz mi, czy ktoś stało się, że zabił czerwonego szpiega po drodze? Nie? Wtedy nadal mamy problem.
Och, duży problem, zabiłem wielu szpiegów, moneta 10-centowa kilkunastu dźgających w plecy worków robali jak ty, au, bez urazy.
Jeśli udało ci się ich zabić, to jestem pewien, że nie byli tacy jak ja. I nic. Nic jak człowiek, który biega po tym budynku.
A co, jesteś prezydentem jego fanklubu?
Nie? Byłaby nim twoja matka.
Ech,
W rzeczy samej. A teraz jest tutaj, żeby nas zruchać. Więc słuchaj w górę, chłopcze. Albo pornografia, na której jest twoja matka, będzie drugą najgorszą rzeczą, jaka dzisiaj cię spotka.
Daj mi to.
Szpieg już przełamał naszą obronę.
Sentry down!
Spojrzyjcie, co zrobił z naszym kolegą z pracy.
Au! Ja! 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 Au!
I najgorsze ze wszystkiego, on mógłby być kimkolwiek z nas.
Raus, raus! Nie.
Mógłby być w tym pomieszczeniu. Może być tobą, może być mną, może nawet być...
Wow, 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 wow.
Wow.
Co? To oczywiste. To czerwony szpieg. Patrzcie, zmieni się w czerwony za jakąkolwiek sekundę. Jakąkolwiek sekundę. Widzi? Czerwony. Nie, czekaj. To krew.
Więc nadal mamy problem.
Duży problem. Wszystko prawo. Kto jest gotowy pójść znaleźć tego szpiega?
Tuż za tobą.
O.
Au, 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 au.
Ach, moja mała szufla.